Którą metodę podwiązywania wybrać? Zaprezentuję dwa sposoby i z tych dwóch sposobów ja korzystam. Wiadomo, można pomidorów nie prowadzić po sznurkach, tylko postawić sobie tutaj tyczki i do takich tyczek można takimi zapinkami albo sznurkami poprzywiązywać na przykład na ósemkę. I to na końcu filmiku Wam pokażę, przejdę na grządkę, bo tam właśnie w gruncie do tych palików te pomidory mocuję, a tutaj w szklarni przy sznurkach. Jakiego sznurka użyć do podwiązania tych pomidorów? No przede wszystkim musi to być sznurek mocny. Możemy tutaj prowadzić dyskusję, czy to ma być sznurek sztuczny, czy to ma być sznurek naturalny. To jest akurat sznurek jutowy, wielu ludzi go używa, tylko pamiętajcie, że musi to być sznurek naprawdę gruby. Natomiast ja tym razem użyłam sznurka polipropylenowego Tex tysiąc. Może być jeszcze grubszy, ale on jest taki według mnie wystarczający. Do wyboru, do koloru, jak kto woli. Osoby, które mają tunele czy szklarnie z takim daszkiem dwuspadowym, troszeczkę mają ułatwioną sprawę z mocowaniem tych sznurków tutaj po bokach, bo zobaczcie, ja mam tutaj łuki. W związku z tym ten pomidor tutaj nisko już by mi się zakończył jego wzrost, gdybym chciała go tak tutaj na wprost zawiązać. Natomiast ja chcę, żeby on poszedł jeszcze wyżej, więc zrobiłam sobie tutaj takie pętle, żeby odsunąć się tutaj od tej ścianki i żeby ten pomidor właśnie tutaj miał więcej miejsca i poszedł sobie jeszcze wyżej. No i ponieważ tutaj nie miałam takiej metalowej poprzeczki jak tu wyżej, to sobie poprowadziłam po prostu taki porządny drut. Jedyne, co Wam polecam, to takie przelotki, czyli nie owijanie tutaj o ten stelaż, tylko przykręcenie sobie właśnie takich, takich właśnie, nie wiem jak one się nazywają, no nazwijmy to przelotek. I wtedy ten drucik tutaj pięknie sobie będzie wchodził. I właśnie z tymi bokami zaokrąglonymi szklarni ja radzę sobie w ten sposób. A wiadomo, tutaj ze środkiem nie mam problemu, bo sufit jest naprzeciwko i tutaj żadnych zakrętów nie trzeba robić. Jedyne co, to też tutaj właśnie sobie te przelotki poprzykręcałam i tak samo poprowadziłam sobie te dwa druty, no bo akurat mam takie ustawienie grządek, że one są naprzeciwko. Tutaj byłoby już po ukosie, gdybym chciała tutaj przywiązać ten sznurek. Stosuję dwa wiązania pomidorów, inne stosuję tutaj na dole łodygi, a inne zastosuję tam na górze. Już Wam pokazuję, jak wygląda to wiązanie na dole i dlaczego akurat takie wiązanie wybrałam. Z lewej strony trzymam krótszy koniec sznurka, z tyłu za łodygę przekładam i teraz ten krótszy koniec idzie na górę O tak. Pod spód. I teraz od góry wkładam go do tego oczka. W ten sposób. Żeby powstało mi tutaj takie kółko. Jak już mam takie kółko, to sobie tak delikatnie przesuwam te kółko w stronę łodygi. O. I sobie zaciskam teraz. No i dlaczego taki sposób właśnie stosuję? Dlatego, że łodyga będzie tutaj grubiała z czasem, a taki sposób pozwoli mi wyregulować wielkość tej pętelki. Jak łodyga jest mniejsza, wówczas sobie tym dłuższym końcem pociągam, oczko mi się zmniejsza, zostawiam z takim luzem. Natomiast jak łodyga będzie się powiększała, będzie grubiała, to wtedy sobie w drugą stronę pociągam też za ten dłuższy koniec i mam już pętelkę luźniejszą. Nie możemy dopuścić, żeby pomidor był zawiązany za ciasno, bo gdy ta łodyga będzie grubiała, to nie będzie przepływu składników pokarmowych wyżej do pomidora. Zawsze zostawiamy z takim luzem, a potem od czasu do czasu po prostu to kontrolujemy. Pokazałam Wam tutaj na samym dole, dlatego żeby kamera lepiej tutaj mi uchwyciła. Natomiast ja zawsze zawiązuję wyżej, nawet nie pod tym liściem najniższym, bo on z czasem będzie wyłamany. Zwykle wiążę tak jak tutaj, pokaż, pod tym drugim albo nawet i trzecim liściem. Nigdy nie zawiązuję pod gronem, zawsze pod liściem, nie pod gronem. No i teraz w zależności od tego, czy chcemy użyć takich klamerek, zapinek do pomidorka, to nie musimy tutaj tego sznurka wokół tego pomidorka okręcać. Wystarczy go podciągnąć na górę i potem jak już zaczepimy na górze, to wtedy sobie te zapinki tutaj zaczepiamy, wkładamy ten sznurek tutaj do środka, do tego zgięcia, o tak, i wówczas zapinamy z drugiej strony i mamy takie mocowanie. Ale jeżeli nie używamy takich spinek, no to wtedy sobie musimy ten sznurek okręcić o tego pomidora. Ja to robię zawsze w prawą stronę.
Już w tej chwili mam tutaj dwa sznurki, więc nie chcę za bardzo sobie tutaj teraz komplikować, tylko zwrócę jeszcze uwagę na to, żeby okręcać nie tutaj pod gronem, tylko zawsze pod liściem. O tak. No to dobrze, mamy już zawiązany dół i teraz idziemy sobie na górę. Odcinamy sznurek oczywiście z zapasem. No i teraz drugi sposób wiązania. Możemy to zawiązać tak po prostu na supeł. Wiele osób na pewno tak robi. Wiąże po prostu kilka razy, trzy na przykład takie supły. I ten sznurek na pewno nam nie puści, utrzyma tego pomidora, ale ja tego sposobu nie chcę używać, dlatego że potem muszę ten sznurek tutaj blisko odcinać nożyczkami i no i najprawdopodobniej już tego sznurka nie użyję w przyszłym roku, a, a jeżeli chcie, chcemy ten sznurek użyć w przyszłym roku, bo na przykład sobie go wyozonujemy, czy całą szklarnię wyozonujemy, czy sobie wrzucimy do jakiejś, jakiegoś woreczka, no to możemy go po prostu użyć sobie w przyszłym roku, nie obawiając się o jakieś choroby, które tutaj mogłyby pozostać. Więc ja stosuję takie wiązanie, może pokażę najpierw tutaj na tym. Takie wiązanie, które mogę po prostu pociągnąć. O, i już mam sznurek zdjęty do ewentualnego wykorzystania na przyszły rok albo po prostu takiego no wygodnego zdjęcia bez jakiegoś obcinania. Tutaj pokażę Wam na drugiej, na tym drugim drucie, bo nie mam tutaj akurat sznurków, będzie dobrze widać. Z lewej strony mam ten długi koniec, z prawej mam krótki. I teraz tak, najpierw sobie robię taką pętelkę na krzyż. O tak. Krótki koniec nakładam na górę, na długi. Jeszcze raz pokażę. O tak, robię taką pętelkę najpierw. Teraz ten krótki koniec przekładam sobie tutaj za ten drut. O tak. Tylko krótki koniec, pętelki nie. I wkładam, robiąc znowu taką pętelkę, przekładam przez tą pierwszą pętelkę i pociągam za długi sznurek, jednocześnie za ten drugi też. I już mam mocne wiązanie, które mi na pewno nie puści. No i dzięki temu mogę sobie już przy zdejmowaniu tylko pociągnąć i już mam zdjęte. Może jeszcze raz pokażę.
Krótki koniec z prawej strony, długi z lewej. Robimy takie oczko, pętelkę. Teraz drugą pętelkę tak jakby z tyłu tego drutu i wkładamy ją w ten środek. Teraz pociągamy i już mamy zrobione. Tutaj akurat, ponieważ mam linię kroplującą tak blisko pomidora, to sobie po prostu zapięłam tą spinką na dole, nie owijając tutaj o tą łodygę. I też jest dobrze. A tutaj proszę, jakie grono już piękne. Na początku takie wiązanie może nie być łatwe dla osób, które jeszcze tego nie robiły, ale jak to się mówi, praktyka czyni mistrza. Ja w tej chwili już to po prostu robię odruchowo. Nawet musiałam sobie trochę tak przećwiczyć, zanim Wam pokazałam. Bo wiecie, że tak jest jak z jazdą samochodem. Jeździmy automatycznie, używamy tych biegów, pedałów i tak dalej, a potem jak już przyjdzie nam, żeby komuś właśnie opowiedzieć, to się zastanawiamy, jak to było, bo no właśnie to jest automatyzm. Potem to już wchodzi w krew, staje się tak banalne, tak automatyczne, że <laughs> nawet nie wiadomo kiedy i już mamy zawiązane. A tutaj na zewnątrz stawiam właśnie takie paliki i do tych palików wiązanie na ósemkę, kokardka, ale też można zawiązać tak po prostu pętelkę. Mam nadzieję, że te informacje komuś się przydadzą. Kto ma ochotę, to niech podzieli się w komentarzu.